Dzień dobry kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Kochani, dzisiaj witam się z Wami takim oto śniadankiem. Jest ono, kochani, bezglutenowe. Mamy tutaj ryż preparowany bezglutenowy, mamy ziarna słonecznika, rodzynki, wiórki, oczywiście jogurt i, kochani, mamy mandarynki. Do tego jeszcze tutaj mam swoją zimową, kochani, herbatkę. Także tak oto prezentuje się moje śniadanko. Idę teraz zajadać i odezwę się do Was za chwilkę. Kochani, ja się właśnie ogarnęłam i w sumie chyba pierwszy raz widzicie mnie bez makijażu. A to dlatego, że chyba od maseczki po prostu coś mnie tutaj uczuliło i mnie dosyć ta twarz piecze, więc dzisiaj postanowiłam zrobić sobie taki dzień bez makijażu. Wiem, wyglądam strasznie, zwłaszcza tutaj okolice oczu, ale mam nadzieję, że mi to wybaczycie. Niedaleko mnie jest taka skrzynka, do której możecie oddać ciuchy, buty, zabawki i tak się akurat składa, że zrobiłam porządek w szafie i mam tu kilka rzeczy, które akurat nie są mi potrzebne, a być może pomogę komuś innemu, może komuś się właśnie te rzeczy przydadzą. Także teraz będę się ubierała i zbieramy się, kochani, do tej skrzynki. Witajcie, kochani, drugiego dnia. Zobaczcie, spadł śnieżek, co prawda już topnieje, ale jeszcze troszeczkę tego śnieżku zostało, jak możecie zobaczyć. Pogoda również zapowiada się o wiele lepiej niż wczoraj. Zamierzam, kochani, wybrać się na miasto. W sumie nie miałam tego w planach, ale widziałam na internecie, że jest naprawdę bardzo dużo wyprzedaży, kochani, na mieście, więc żal z tego nie skorzystać. Z tego co wiem, nawet cofając się do tego, co było rok temu czy 2 lata temu, można naprawdę bardzo okazyjnie kupić wiele ciekawych rzeczy, kochani. Niekoniecznie do zużycia teraz. Ja na przykład myślę bardzo przyszłościowo, jeżeli wiem, że za niedługo moja mama będzie miała imieniny, czy potem siostra urodziny, fajnie można właśnie znaleźć jakiś prezent, kochani, już teraz za połowę ceny, nawet troszeczkę więcej niż, kochani, połowę. Więc wybieram się na miasto, wybieram się również na pocztę. Jestem ciekawa, ile tak naprawdę będzie ludzi na tej poczcie, bo ostatnio okres świąt i przedświąteczny, kochani, to po prostu jest jeden wielki dramat. Tam już ludzie się śmieją, że za niedługo trzeba będzie wziąć namiot, termos i po prostu stać. Jest mega wielka kolejka na pocztę.
Wiecie, wcześniej to szło troszeczkę sprawniej, bardzo przestrzegają tego dystansu, więc tylko maksymalnie 3 osoby mogą na takiej poczcie być, reszta stoi, kochani, na dworze i marznie, więc ta kolejka się robi duża, duża, coraz większa, więc mam nadzieję, że szybko i sprawnie mi to pójdzie. Jak widzicie, zrobiłam sobie delikatny makijaż, kochani. Tutaj nie szalałam, ze względu właśnie na to, tutaj słabo teraz widzicie, bo jest jednak przykryte pudrem, ale mam tutaj bardzo podrażnioną, kochani, skórę od maseczki, tak mi się wydaje, dlatego nie chcę tutaj brać i szaleć z makijażem. Jaki jest, taki jest, może być. Najważniejsze i tak mi się wydaje podkreślenie, kochani, oczu, bo tutaj i tak mam zasłoniętą tą buzię tutaj, więc nic, kochani, nie widać, więc oczy mogą być jakie są. Kochani, zapisałam się również do fryzjera, a mianowicie czekam w sumie, aż fryzjer się do mnie odezwie, bo nawiązałam kontakt z fryzjerką, ale oni mają dopiero otwarte 30-31 grudnia, więc jestem ciekawa, czy znajdą miejsce, żeby mnie, kochani, przyjąć, bo powiem Wam, że bardzo dużo wychodzi mi tutaj siwych włosów. Wy tego aż tak nie widzicie, kochani, ale ja po prostu widzę i denerwuje mnie to, że mam 29 lat prawie i po prostu pod światło mi te siwe włosy się tutaj świecą. O, na przykład to są, kochani, siwe włosy i ja nie wiem, dlaczego w ogóle ja je mam w tak młodym wieku. Tutaj przy uchu to już w ogóle jest dramat, więc jak ja już zrobię sobie kitkę czy coś, no to nie wygląda to estetycznie, naprawdę nie wygląda to dobrze, a ja chcę się czuć dobrze, więc postanowiłam, że się zapiszę. Ogólnie farbowałam zawsze włosy z reguły 2 razy do roku i to zwykle wtedy, kiedy leciałam do Polski na urlop. Tutaj ostatnio byłam we wrześniu, kochani, i okazuje się, że znowu muszę iść, bo chociażbym chciała przeczekać ten czas do wiosny, wiecie, jest teraz zima, nosimy czapki i tak dalej, to jednak no, w tej pracy mam włosy takie, jakie mam i jednak niezbyt miło to wygląda, więc no niestety będę zmuszona znowu coś z tymi włosami zrobić. Wiadomo, włosy się wtedy, kochani, osłabiają, dlatego trzeba używać dobry szampon, dobrą odżywkę. Mi kiedyś proponowała pani właśnie w zakładzie fryzjerskim, żebym zakupiła ich szampon. To była naprawdę wielka butla, ale cena mnie po prostu przeraziła. Wiadomo, oni mają inne ceny, my kupujemy za inne, kochani, ale po prostu ta cena mnie tak zszokowała, że jednak stwierdziłam, że poradzę sobie jakoś i wybiorę sobie jakiś inny szampon. Jak zapewne pamiętacie, ostatnio w tej aptece udało mi się kupić szampon z Ziai Kozie Mleko i powiem Wam, że nigdy moje włosy nie były tak delikatne jak po tym szamponie i nie jest to jakaś, wiecie, reklama, tylko, kochani, czysta prawda, włosy były tak mięciutkie, że praktycznie cały dzień chodziłam i tylko robiłam tak. Nie mogłam się po prostu nimi nacieszyć. One były takie mięciutkie, takie fajne i w ogóle. I to jest, kochani, tylko szampon A wiem, że są jeszcze jakieś maski do włosów i odżywki, ale tego akurat nie mam. Ale sam szampon naprawdę daje radę. Oprócz tego z innej firmy jeszcze używam keratynę, więc spokojnie, kochani. Teraz trzeba te włosy właśnie bardziej tak wzmacniać, bo jest zimno, przygniatamy je tą czapą, więc wiadomo jak jest. Także kochani, ja się zbieram teraz na miasto, ubieram się, mam nadzieję, że szybko i sprawnie mi to pójdzie. Zaraz później przyjdę, kochani, do domku, jakiś obiadek, coś. I tak, kochani, leci dzień za dniem. Po prostu ja już siedzę tydzień w domu i nie mogę w to uwierzyć, że jeszcze parę dni i znowu idę do pracy. No to jest po prostu straszne, jak ten czas szybko płynie. Ja nie mogę po prostu w to, kochani, uwierzyć. A tymczasem, kochani, ja się zbieram na miasto. Zobaczymy, czy uda mi się coś nagrać na mieście, czy nie. W każdym razie widzimy się, kochani, później. Kochani, a o czym my dzisiaj zapomnieliśmy? No, o czym? O tym! Kochani, torba się robi coraz lżejsza, ale jeszcze kilka rzeczy tutaj jest, dlatego jestem bardzo ciekawa, co ja dzisiaj tutaj w tej torbie, kochani, wylosuję. Wkładam rękę i losujemy, losujemy, kochani, a dziś maseczka, kochani, maseczka firmy Cien, lidlowska w płachcie z kwasem hialuronowym i kolagenem do bardzo suchej skóry z ekstraktem z granata. Ja jeszcze, kochani, takiej maseczki nie testowałam, dlatego właśnie bardzo jestem zadowolona, że ją mam. Może sobie nawet dzisiaj zrobię na tą moją twarz. Kochani, tą maseczkę trafiłam w Lidlu. Nie wiecie, moja torba pęka w szwach i po prostu wszystko się z niej wysypuje. Ale może najpierw pokażę Wam, co kupiłam na Nowy Rok, bardziej tak na Sylwestra, wiecie. My i tak spędzamy Sylwestra w domu, będziemy oglądać telewizję, więc żeby coś przekąsić, kupiłam takie oto duszki Monster Munch, oryginalne. Były jeszcze pizzowe, ale nam bardziej te oryginalne, kochani, smakują. One są naprawdę, wiecie, dobre. Jeżeli chodzi o skład, możecie sobie, kochani, zobaczyć. Mamy tutaj olej słonecznikowy, ziemniaki, skrobię kukurydzianą i wiele, wiele innych, kochani, ale nie będziemy się zagłębiać. W każdym razie takie duszki na Sylwestra. Tutaj, kochani, mam zapas podgrzewaczy. Ja akurat kupiłam w funciaku, funta, kosztuje cała taka paka. Teraz, kiedy jest taki okres, wiecie, zimowy, szybciej się robi ciemno, my naprawdę dużo palimy tych świeczek i dlatego stwierdziłam, że lepiej mieć więcej tych podgrzewaczy. One się palą 3,5 godziny, więc jak najbardziej styknie, że tak powiem.
Tutaj mam świeczkę, kochani, z Glade. To jest coś a la Airwick, taka firma tylko bardziej angielska. I tutaj mamy zapach With Love, My Love. Powiem Wam, że zapach bardzo, bardzo ładny, od razu czuć, także zaraz po tym vlogu, kochani, sobie wezmę i zapalę tą świeczuszkę. Tutaj ścierki, ale ścierki muszą być, uwielbiam je. Jest ich 10, ale naprawdę są fajne. Tutaj mamy, kochani, taki, no nie wiem jak to nazwać, patyczek, nie wiem, tutaj jest tak jakby usuwacz do skórek, o, powiedzmy coś takiego. I nie wiem dlaczego, ale za każdym razem ja to łamę, po prostu za każdym. Ja średnio taki właśnie usuwacz, że tak powiem, mam na miesiąc, półtorej i zawsze tutaj mi się udaje to złamać i on się już po prostu nie nadaje, także to. Tutaj mam, kochani, żelki Haribo, ale bardziej je kupiłam pod kątem powrotu do pracy, dlatego że to są jedyne żelki, które naprawdę podnoszą mi poziom cukru we krwi, kiedy na przykład w pracy się źle czuję, więc wystarczy mi 5-6 takich żelek i ja już się czuję bezpiecznie i wiem, że ten mój cukier idzie w górę i po prostu no, muszę je mieć. Tutaj jest pasta do zębów Colgate White i, kochani, taka pasta tutaj kosztuje funta. Co ja dalej mam? Może tak sobie zrobię. Tutaj, kochani, kupiłam wstążkę z przeceny za 50 pensów, zieloną. Wstążek nigdy dość, zawsze cały rok trzeba komuś coś podarować, jakiś prezent i w ogóle. Chciałam bardziej czerwoną, nie było, ale zielona też może być. Tutaj mam, kochani, tabletki przeciwbólowe Nurofen. 16 tabletek. Powiem Wam, że ja mam problem z połykaniem tabletek, kiedy są one duże. Ten Nurofen aż taki duży nie jest, ale pocieszające jest to, że jest powłoka taka, wiecie, śliska, więc powinny raz, dwa przelecieć mi przez gardło, także Nurofen. Tutaj mam, kochani, maszynki, ale ja już Wam kiedyś te maszynki, kochani, pokazywałam. To są najlepsze maszynki, jakie kiedykolwiek miałam. Nie podrażniają skóry i przede wszystkim są do skóry, kochani, wrażliwej. Dalej mam, kochani, woski. Tym razem wzięłam wosk takiej figi i czarnej, kochani, porzeczki. One naprawdę ładnie pachną. Mamy tutaj 8 wosków, z tym, że ja taki wosk jeden mam na 2 razy, więc długo, długo starczy. Tutaj mam, kochani, taki żel do toalety. Tutaj jest żel i taki właśnie... O Boże, brakuje mi słów, kochani. Nie uzupełniać, tylko no zaraz Wam pokażę. Mamy tutaj, kochani, żel i tą drugą część tego żelu. No to trzeba razem połączyć, no i wtedy to działa. Nie wiem, co się dzisiaj ze mną dzieje, ale po prostu brakuje mi dzisiaj słów. Nie mogę się wysłowić, kochani. Tutaj udało mi się kupić na przecenie z 3,50 na funta takie kule. One są, kochani, bezglutenowe i są to kule w białej czekoladzie o smaku pomarańczy. Montezumas. Ja właśnie z tego, kochani, z tej firmy chyba miałam kalendarz, nie wiem. W każdym razie wzięłam to dlatego, że są one bardzo duże. Zobaczcie, są naprawdę duże. No i przede wszystkim są bezglutenowe, więc dlatego. No i teraz, kochani, tak, paragony, paragony, więcej paragonów. Tutaj byłam jeszcze, kochani, w Primarku, więc zakupiłam sobie podkoszulkę z krótkim rękawkiem. Jak widzicie, z 2 funtów na funta, kolor taki Miętowy, koszulek nigdy dość, czy do spania. Przede wszystkim spodobał mi się dekolt, nie jest taki wyzywający, nie lubię takich, jest zwykły, więc czy do spania, czy do pracy, jak najbardziej. Tutaj, kochani, rajstopy z 2,50 na funt, rozmiar S, to są naturalne. Ja na co dzień w rajstopach nie chodzę, bardziej preferuję skarpetki, ale kochani, rajstopy muszą być. Muszą i koniec. Zawsze trzeba je, kochani, mieć. I tutaj mam jeszcze biustonosz dla siostry, ale ja już nie będę go pokazywać, więc tak oto, kochani, prezentują się moje wszystkie zakupy z dzisiaj. Dajcie znać, co o nich myślicie, co Wam się najbardziej tutaj, kochani, podoba. Jeżeli chodzi o kwotę, nie chcę mówić, ile tutaj dałam, ale uwierzcie, że ja naprawdę szukam rzeczy najtaniej, jak tylko się da, więc naprawdę nic tutaj aż takiego drogiego nie ma. Tak mi się wydaje, no ale ocenę pozostawiam, kochani, Wam, a tymczasem będę się już z Wami żegnała. Życzę Wam miłego, ciepłego dnia, kochani, trzymajcie się cieplutko, pa, pa!